I ruszyły. Dobrze przyjął start Ristretto, on jest na prowadzeniu, drugi Fengus, do przodu przesuwa się Universe Power, teraz na czoło wysuwa się Crystal Wine. Crystal Wine na drugiej pozycji Ristretto, trzeci Universe Power, do przodu przesuwa się Heaven Give Enough, jest na czwartym miejscu Fengus piąty, Bois Danson Blanc na miejscu szóstym, z tyłu galopuje mister Ursus i mister Horn. Utrzymuje prowadzenie Crystal Wine, tuż za nim jest Ristretto. Fengus, Bois Danson Blanc, Universe Power. Utrzymuje prowadzenie Crystal Wine. Coraz bliżej do celownika. Crystal Wine, Ristretto. Razem obok siebie galopuje Fengus od pola mister Ursus, między nimi Bois Danson Blanc. Crystal Universe Power przy wewnętrznej mister Horn i na ostatnim miejscu Heaven Give Enough. Crystal Wine, Crystal Wine, Ristretto, Crystal Wine, Ristretto, a później Bois Danson Blanc oraz mister Ursus. Na prostą wyprowadza Crystal Wine. Już jest atakowana przez Ristretto. Ristretto środkiem toru rozpędza się mister Ursus, bliżej wewnętrznej Bois Danson Blanc. mister Ursus, mister Ursus, trzysta metrów do celownika. Odjeżdża towarzystwu mister Ursus. mister Ursus, sto metrów do celownika. mister Ursus wygrywa jak chce. Walka o drugie miejsce i tam zdaje się mister Horn ogrywa Crystal Wine.